Witam, witam Was serdecznie w kolejnym odcineczku. E, dzisiaj, jak widzicie, przygotowałem troszeczkę tutaj teren. Będziemy robić e, farmę, farmę zwierząt i generalnie będziemy robić gówniany reaktor. E, tak, e, tutaj jeszcze nie wiem, co będzie. Znaczy, tu będzie raczej farma trzciny, bo te trzciny będzie mi potrzeba dosyć dużo. E, tutaj na pewno chcę dać e, zwierzęta. Na pewno chcę dać zwierzęta tutaj. E, także, także może od tego właśnie zaczniemy. E, tylko myślę... Nie, dobra, damy z czerwonej cegły. Myślę, że mam, mam nadzieję, że mam jej na tyle dużo. No nie mam jej bardzo dużo. Mam cztery staki. To możemy dać jeszcze do przepalenia. Dobra, powinno mi jej w miarę wystarczyć. Jak nie wystarczy, to będę się martwił potem. E, dobra, e, i teraz tak. Będę potrzebował kilka rzeczy. Mm. Muszę się na pewno najeść. Muszę skraftować sobie młotek z MineFactory, bo będę potrzebował będę potrzebował ustawić yy, wszystkie maszyny. Większość maszyn mam w autocraftingu, więc nie będzie problemu, tylko właśnie teraz pomyślałem, że chyba nie mam młotka w autocraftingu. Tu jest wszędzie ciemno, więc tu wszędzie się respią moby, ale już zrobię to później. Eee, młotek, jak dobrze pamiętam, to potrzebowałem dwa żelaza i chyba dwa patyki. Zaraz sprawdzimy, czy dobrze pamiętam. Mamy patyki akurat dwa. Nie, jak już to patyki na pewno będą trzy potrzebne. I chyba się robiło go w ten sposób. Tak? Nie. Czyli może tak? Nie, kurde, dobra. MineFactory, gdzie jest ten młotek? O. Aj, nie z żelaza, tylko z plastiku. Dobra. Czyli potrzebujemy trzy plastiki. No, jak widzieliście, to już mamy w autocraftingu. Więc to już powinno szybko przyjść. Mam nadzieję, że przyjdzie mi do plecaka, a nie gdzieś zginie po drodze.
A i gdzieś zginęło. A są, dobra. Czyli to mi jest niepotrzebne. To... Dobra, mamy młotek. Ok, resztę rzeczy myślę, że już mam w autocraftingu, więc poradzimy sobie z tym bez problemu. E, będziemy chcieli auto, zrobić automatyczną farmę zwierząt. Ja już ją robiłem kiedyś, także myślę, że wiecie, o co chodzi. Jak nie, no zaraz wszystko Wam pokażę. Potrzebujemy, tak, potrzebujemy na pewno e, pozbyć się trochę dirtu. Byłem go kopać, bo tutaj chciałem to wszystko powykładać dirtem. To nam nie będzie potrzebne, to, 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 na razie to, to nie będzie nam potrzebne, to też nie będzie potrzebne, to też nie, to też nie, to też nie. Dobra. Trochę mamy luzu. Mm, dobra, co potrzebujemy? Potrzebujemy tak, na pewno breeder, który będzie nam karmił zwierzęta. Na pewno chronotyper i to będą nam potrzebne, czego? Rose red. Aj, nie mamy barwnika czerwonego. Super. Dobra, to słuchajcie, ja lecę, zorganizuję czerwony barwnik i zaraz do Was wracam. No dobra, słuchajcie, latałem, latałem, znalazłem tylko jeden czerwony kwiatek, który chyba mogę w pulverizerze przerobić na trochę większą ilość. Tak, na cztery. Ale przypomniałem sobie, przecież my tu mamy Minium Stone. Mam zielony barwnik i może mi wystarczy go, żeby go przerobić na... O! Nawet od razu mam ten, także nie muszę tego przerabiać na ten. Dobrze. Także, także już teraz wszystko powinno być e, dobrze. Zaraz zobaczymy, czy nam się zamówi to, co chcieliśmy. Chcieliśmy breeder Rose Red, ale przecież jest barwnik. Może jeszcze nie doleciał. Tą lawendę może przerobimy też na barwnik. O, też purpurę, ale powinniśmy już go mieć. sześćdziesiąt cztery. I do tego, no, potrzebny jest też nam ten. Dobra, zaraz zobaczymy. Może jest tak, że tam się trzeba... Yy, breeder. O, dobra, breeder się już wykonał, czyli już barwniki się odnalazły. Czyli wszystko możemy już zacząć dalej. O, może się prześpimy, żeby nie było nocy.
Na początek, na rozruch będzie nam potrzebny, e, będzie nam potrzebny e, trochę energii tej naszej, więc wziąłem to stąd baterię. A potem już to będzie samowystarczalne i powinniśmy produkować nawet ciut więcej energii niż potrzebujemy. Jak to będzie, zaraz zobaczymy. Dobra, czyli tak. Zwierzęta karmić będziemy tu. To, jak dobrze pamiętam, działa pięć na pięć. Raz, dwa, trzy. Czyli powinno stać tutaj. Jak to możemy sprawdzić? Otóż młotkiem. Czyli widzimy, że, bo tutaj chcę mieć ścianę, czyli mamy to za daleko. Tu. Tak dotąd to działa. Czyli dotąd byśmy mieli raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tutaj byśmy mieli drugą ścianę. Eee, teraz tak. Tutaj byśmy mieli tyk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tutaj byśmy mieli ścianę. Dobra. Teraz tutaj postawimy kolejny breeder. Breeder, dobra. Tak. A ile ja bym chciał tych zwierząt produkować? Wystarczą mi krowy i wystarczą mi kury, bo kury potrzebuję e, do piór, a krowy do skór tak naprawdę. I więcej nie ma. Czyli teraz będziemy potrzebowali chronotyper dwa razy. Emerald. Nie mam emeraldów? O, U, to słabiuśko. Szczerze mówiąc. Dobra, to nic. Zostawimy to na później. Ale breeder się powinien wykonać. Tak czy inaczej. Jabłek. A, już wiem. Jabłka mam tam po tamtej stronie. Dobra. Nie przeniesione te. Słabo z tymi emeraldami. Byłem przekonany, że jakieś emeraldy mam. Myślę, że jak ja bym się tutaj gdzieś w ziemię wkopał, to pewnie bym miał te emeraldy. Ojej.
Tu zrobiłem sobie miejsce do lądowania. Jak sobie przylatuję jetpackiem, to tu mam lądowanie. No. E, dobra. Jabłka. Muszę się najeść. Dobra, to co? To w takim razie... No nie mamy tych emeraldów. Kurde. Ale dobra, ale możemy przynajmniej chociaż trochę te zwierzęta ruszyć, żeby już nam się produkowało, produkowała kupa. Jak najbardziej. Czyli tak, będziemy potrzebowali jabłek. Tak sobie zabierzemy. A, tutaj nie ma energii. Dlaczego? Dlatego to wszystko stoi. Dobra. E, możemy sobie wziąć tak, na pewno stak zboża, żeby móc rozmnażać krowy i na pewno stak tego. Dobra, to możemy wrzucić wszystko do układu. Dobra, i teraz powinniśmy móc zamówić breeder. Breeder, dobra, mamy. Czyli ten breeder byłby, tylko teraz, no tak, ja będę to chciał raczej porozdzielać. Dobra, jest. Będzie tu. Tak, czyli znowu będzie yy, ścianka tu i tu. Yy, tu nam zostają, no to dobrze. Bo chodzi o to, że chcę to zrobić wszystko na jednym chunku. Teraz tutaj zrobimy chronotyper, tylko że ja bym chciał, żeby one wszystkie... Dobra. Ten chronotyper będzie stał sobie tu. Tu. Kurde, szkoda, że nie mam tego emeralda. Dobra, poczekajcie, może mi się uda wykopać trochę tych emeraldów. Zaraz się gdzieś wkopię w dół, bo chociaż potrzebowałbym jednego, żeby, żeby pokazać wam, o co chodzi. Ale, ale dobra, albo nie. Najwyżej dalej to podłączymy w następnym odcinku. Nie ma co przedłużać. E, teraz będziemy potrzebowali zbiorniki na kupę. Dwa.
Trzy, cztery weźmiemy. I tak się chyba cztery, jak dobrze pamiętam, tworzą od razu, więc weźmiemy je wszystkie. Dobra. Zbiornik ma zasięg też pięć na pięć, więc jak my go wstawimy o tu dokładnie. Aha, on ma domyślnie zasięg jeden, czyli potrzebuje upgrade'u. Okej. Dorobimy. To w takim razie, może żeby było bardziej to efektywnie, damy dwa. Nie, myślę, że to, to chyba nie ma. Ale się z tym długo rozwala. Dobra, i teraz tak, tu będą się zbiegały nasze y, maluchy, które też będą produkowały kupę. No, tak, dokładnie. Eee, dobra. Eee, czyli teraz potrzebujemy trzy upgrade'y, które będą raz, dwa, plus dwa tylko. Plus dwa nam wystarczą, dobra. Eee, z czego się robi upgrade'y? Plus dwa. Iron. Dobra, my zrobimy sobie plus trzy z tinu. I to damy do autocraftingu, bo tego dosyć sporo nam będzie schodziło. One się nie stakują, więc będzie lepiej. Po to jest autocrafting, czyli potrzebujemy jedną rurkę. Chodź tu do mnie, o. I robimy sobie nie ironowy, tylko tinowy. Tylko złego tinu nam u-, użyło. Tin, o już kończy się tin, kurde. Muszę iść kopać, dawno już nie byłem na kopaniu. Także muszę iść trochę pokopać na pewno. Dobra. I co? No i mamy, mamy, mamy upgrade, mamy upgrade. Dobra, możemy tam sobie wracać. Zamówimy już go yy, na miejscu. A, ja nie wiem, czemu pokazałem. Troszeczkę pozmieniałem tu magazyn między odcinkami. Taki jest, taki trochę jest inny, no trochę czarnego dodałem, żeby taki nie był monotonny. Zmieniłem to wszystko na tego standardowego bricka, bo jednak stwierdziłem, że jest fajniejszy chyba od tego chiselowego. Eee, jak dodałem te, to nie bardzo pasowały mi z tym chiselowym, więc postanowiłem, że to wszystko zmienię i, i sukcesywnie to wymieniam.
I sukcesywnie to wymieniam sobie. Dobra. E, czyli dajemy tutaj upgrade'y. Potrzebujemy je trzy. Jak widzicie, już mam troszkę tych craftingów. Trzy. Raz. O, i jak widzicie, jak dodamy upgrade trzy, to nasza, nasz e, sludge będzie sięgał aż dotąd. Aż jedno więcej niż potrzeba. Także, także będzie, będzie spoko. Jak najbardziej nam to wystarczy. Dobra. I teraz tak. Teraz tutaj możemy sobie to wyłożyć jakimiś blokami, żeby nam te zwierzęta tutaj nie uciekały. Ponieważ to wszystko jest taka, takiej czerwonej scenerii, postanowiłem, że tu wszędzie będę używał tylko czerwonego koloru. Tych cegieł, znaczy się do czerwonych. Tu też damy. Tutaj damy tylko na trzy, ponieważ, ponieważ tutaj będą bełty, które... I teraz tak, tutaj następny chronotyper będzie znowu na pięć, czyli raz, dwa. O, tu będzie. Chodzi mi troszeczkę o zaoszczędzenie chronotyperów. Raz, dwa, czyli tu. O, bo on też działa pięć na pięć. Stąd będą bełty, w razie czego spychać małe, małe te i no, zobaczcie. Dobra, yy, na razie tak. To, aha, to potrzebuję jeszcze energii i potrzebuję... Ee, dobrze. Musimy teraz tutaj dać to. Od dołu będzie podłączali energię, więc Na razie zrobię tylko takie podwójne, żeby mi tu nic nie uciekało. Eee, o, potem może jakieś tu szkiełka zrobimy, zobaczymy. Się robi znowu noc, zaraz znowu będzie ciemno. I wiecie co, mam takie wrażenie, że ja chyba to trochę za małe takie zrobiłem. Bardzo długo trwało. Jakbyśmy to zrobili w ten sposób, że tutaj byłyby... Ile tu mamy miejsca? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli tu teoretycznie by nam to weszło. I wtedy te zwierzaki wyjeżdżałyby tu i tu wjeżdżały, a tu byśmy zrobili... Dobra, wiecie co? Ja to troszeczkę przebuduję. Zaraz wam pokażę, o co chodzi i, i dlaczego to postanowiłem przebudować. Zaraz wracam. No dobra, już sobie to rozplanowałem. Więc tak, tu będzie komora dla krów. E, dwa do rozmnażania, breedery, e, pobór e, ścieków oczywiście. I tu będą chronotypery wrzucały e, je na... Tu będą bełty wszędzie. To będzie zamknięte. E, I, i tu będą wszędzie bełty, które zresztą w sumie możemy położyć. No ale to i tak na razie one w tej chwili nie ma, bo musimy mieć na tyle dużo krów. E, I stąd te krowy będą e, i, i, i te wszystkie zwierzęta, tylko właśnie nie. E, właśnie, aha, bo one będą tutaj tędy. Bo one tutaj, one muszą jeszcze dorosnąć. Ja zapomniałem o bardzo ważnej rzeczy, że one muszą dorosnąć, zanim będą przetransportowane dalej. Czyli mm, chronotyper, który będzie wybierał zwierzęta dorosłe, będzie tu. E, I on będzie miał raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli tak naprawdę, o, tutaj będzie. To będzie nam zupełnie niepotrzebne. Nie wiem, co tu zrobimy. Eee, może tu zrobimy jakiś zbiornik na właśnie na sludge. Nie na sludge, na, no na gówno. No to by nie było głupie. Tu byłby zbiornik. Zbiornik na, na gówno. No o. Dobra. I ten chronotyper będzie wybierał stąd zwierzęta. On będzie zabierał dorosłe i boję się, że on będzie mi stąd zabierał.
Mhm. Bo on też działa pięć na pięć, tak? Czyli e, raz, dwa. Nie, nie będzie zabierał dorosłych. Bo tu będzie, no dokładnie. Eee, zaraz zobaczymy to. No, no dokładnie, nie będzie działało. No i tutaj stąd te zwierzęta, czyli tutaj możemy spokojnie ten taśmociąg nasz przenieść o jedno bliżej. Będą zwierzęta transportowane prosto do, do grindera. Dokładnie tak będzie to rozwiązane. E, dlatego musi tu być to, ten, ten jakby nazwijmy taśmociąg, ponieważ e, iść do góry, ponieważ ja tutaj chcę mieć swobodne przejście, e, żeby, no, żeby móc kontrolować, co tu się dzieje, więc będę sobie chodził pod tym. E, tutaj możemy to jeszcze na tyle zburzyć, żeby, żeby tu była równa ściana, czyli tutaj musimy to jeszcze o jeden przesunąć w tamtą stronę. A już nie bardzo możemy, bo tutaj będą od razu bełty. Od razu bełty. Nie, możemy, tylko musimy tutaj to przesunąć przecież. Tutaj nie ma problemu z tym. Damy to tu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No. Wtedy tutaj będą pierwsze. O. A ja tutaj przechodząc będę miał równiutką ściankę. Tu oczywiście też pewnie będzie jakaś ścianka, albo może tu będzie... No, zobaczymy. Chyba jakieś szkło tu dam, żeby to było takie trochę bardziej, yy, żeby można było bardziej wejść, podejrzeć. To możemy w takim razie rozebrać. Tutaj zrobimy zbiorniki. Tylko teraz tanki. Jak ja bym tu chciał tanki? Nie wiem, czy ja bym nie chciał tutaj. Ile tu mamy? Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery. To tak. Nie wiem, czy nie zrobimy tu zwykłych. Mamy tutaj zwykłe tanki. Jakie my tu mamy tanki do dyspozycji? Jakie my mamy tanki? Nie pokazuję, ile tu mam pojemności. O, mamy te. One mają co prawda małą pojemność, tylko osiem, ale będą fajnie wyglądały.
Tak, także zrobimy sobie tutaj tych tanków, tak o tutaj wszędzie dookoła. I tu będzie w dół schodziła i na dole może będzie jakaś maszynownia albo coś w tym stylu. No w każdym razie tak to będzie mniej więcej wyglądało. Dobra, ten odcinek już tak będzie dosyć długi, więc e, ja to wszystko już w międzyodcinku podłączę, przeciągnę te rury i tak dalej, i tak dalej, no bo to już, że tak powiem, nie ma tutaj nic zbyt wielkiego. E, i, I pokażę Wam już w przyszłym odcinku, jak to będzie wszystko e, wyglądało. Także dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka, pozdrawiam i pa pa.